Spójrzcie! Bohaterowie, od których wszystko się zaczęło!
Siemano, z tej strony xtomixx, zostawcie sobie łapeczkę w górę i słuchajcie.
Że nawet nie zrobiła się nowe maski.
Tak, no to i takie różne i fajnie wyglądają.
W tym odcinku zobaczymy,
Wszystko I wracamy na wizję za 3, 2, 1.
czy taka kaczka będzie pływać.
To wyjątkowe wydarzenie. Szanowni Państwo, udało nam się wspólnie dokonać nader rzadkiego w dzisiejszym świecie wyczynu. Otóż dogadaliśmy się.
Zobaczymy, czy będzie pływać.
Nadszedł czas, żeby wycofać się z pewnej złej decyzji. Zagwarantować garstce niezwykle utalentowanych członków społeczności międzynarodowej sprawiedliwe traktowanie.
Możecie w tym czasie zostawić łapeczkę w górę i subika.
Zachęcić, by znów zechcieli podpisać petary dla dobra całego świata. Wszystkim tu obecnym dziękuję za zaangażowanie w relegalizację superbohaterów. Szczególne podziękowania dla ambasador Seli. Tak, świetnie, niech was usłyszy.
Dziękuję wam bardzo.
To my dziękujemy, pani ambasador, za niezwykłe oddanie sprawie.
I zobaczymy.
Chyba wszyscy się zgodzą, że właśnie pani powinna pierwsza ratyfikować międzynarodowe porozumienie superbohaterskie.
Dobra, wziąłem. Nie pływa. No nie pływa. Nie pływa, ja myślałem, że nie wiem, że to będzie ten, ale to nie pływa. Smutek, bo to nie pływa.
Nie jest pewne, jak będzie kręcił się biznes, ale rowerzyści już czekają na wiosnę.
Czekajcie, raz zobaczymy.
W niepewnych czasach kieruj się tym, co pewne. Otwórz konto firmowe w mBanku z gwarancją 0 zł za prowadzenie i najważniejsze usługi przez 2 lata.
Nie pływa.
Przedsiębiorco, zyskaj pewność.
No nie pływa. Jak widzicie. No co? Nie pływa, więc możecie zostawić łapeczkę w górę i subika. I co? Elo.